Pierwsze spotkanie dwóch kandydatów na prezydenta. Krzysztof Stanowski, znany dziennikarz i twórca kanału Zero, oraz Sławomir Mentzen, lider Konfederacji, spotkali się na rozmowę, która wzbudziła ogromne zainteresowanie. Ich debata była okazją do przedstawienia wizji Polski oraz omówienia kluczowych problemów, które stoją przed krajem. Spotkanie odbyło się w ramach programu Godzina Zero i zostało transmitowane na żywo na YouTube. Druga wizja Polski według Sławomira Mentzena. Mentzen, jako lider Konfederacji i zwolennik konserwatywnych wartości, przedstawił swoje podejście do polityki. Gospodarka. Mentzen opowiada się za uproszczeniem systemu podatkowego, ograniczeniem biurokracji i wspieraniem przedsiębiorców. Jego piątka Mentzena wciąż pozostaje fundamentem programu. Suwerenność podkreśla, że Polska powinna prowadzić bardziej asertywną politykę wobec UE, broniąc swoich interesów narodowych. Tradycyjne wartości. Mentzen akcentował znaczenie rodziny, patriotyzmu oraz ochrony polskiej kultury przed wpływami zewnętrznymi. Jego wypowiedzi były zdecydowane i pełne konkretów, co przyciąga zwolenników szukających alternatywy dla obecnych elit politycznych. Trzeci Krzysztof Stanowski, pragmatyzm ponad ideologię. Stanowski, choć znany głównie ze świata mediów, w rozmowie zaprezentował się jako osoba z wyraźnymi poglądami na temat przyszłości Polski. Krytyka obecnego systemu. Stanowski zwrócił uwagę na problem korupcji, nieskuteczności administracji oraz brak odpowiedzialności wśród polityków. Pragmatyzm polityczny podkreślał, że polityka powinna być oparta na zdrowym rozsądku, a nie ideologii. Bliskość z obywatelami. Stanowski mówił o konieczności słuchania głosu zwykłych Polaków, zamiast skupiania się na partyjnych interesach. Choć nie ogłosił oficjalnie swojej kandydatury, rozmowa pokazała, że ma potencjał, by zaangażować się w politykę. Czwarte główne różnice między Mentzenem a Stanowskim. Debata ujawniła istotne różnice w podejściu obu kandydatów. Mentzen stawia na konserwatywno-liberalne reformy, skupiając się na gospodarce i tradycyjnych wartościach. Stanowski podchodzi do polityki bardziej pragmatycznie, z naciskiem na rozwiązywanie codziennych problemów obywateli. Oba jednak zgadzają się co do potrzeby zmian w Polsce, choć ich drogi do osiągnięcia tych celów są różne. Piąte reakcje widzów i internautów. Spotkanie wywołało ogromne poruszenie w mediach społecznościowych. Internauci podzielili się na dwa obozy. Zwolennicy Mentzena chwalą jego konkretne propozycje i odwagę w obronie konserwatywnych wartości. Fani Stanowskiego doceniają jego autentyczność, pragmatyzm i zdolność do mówienia językiem zwykłych ludzi. Komentarze pełne były emocji, a debata stała się jednym z najgorętszych tematów w polskim internecie. Szóste, czy Polska jest gotowa na nowego lidera? Rozmowa między Mentzenem a Stanowskim pokazała, że Polacy szukają nowych twarzy w polityce. Zmęczenie obecnymi elitami sprawia, że coraz więcej osób zwraca uwagę na alternatywne kandydatury.
Czy któryś z nich ma realne szanse na objęcie funkcji prezydenta? Podsumowanie. Debata między Sławomirem Mentzenem a Krzysztofem Stanowskim była nie tylko interesującym wydarzeniem medialnym, ale także okazją do refleksji nad przyszłością Polski. Obaj kandydaci przedstawili swoje wizje, które różnią się w podejściu, ale łączy je chęć zmiany. Polska scena polityczna potrzebuje świeżości, a rozmowa ta pokazała, że nowe twarze mogą wzbudzić zainteresowanie społeczne. Wnioski. Sławomir Mentzen prezentuje konserwatywno-liberalne podejście, które może przyciągnąć przedsiębiorców i zwolenników tradycyjnych wartości. Krzysztof Stanowski, choć nie jest politykiem, ma potencjał, by stać się głosem zwykłych obywateli. Polacy coraz częściej szukają alternatywy dla obecnych elit, co może sprzyjać pojawieniu się nowych liderów na scenie politycznej. Ciekawostki. Sławomir Mentzen jest jednym z najmłodszych liderów politycznych w Polsce, co czyni go wyjątkowym na tle innych kandydatów. Krzysztof Stanowski, choć nie ma doświadczenia w polityce, zdobył ogromne zaufanie dzięki swojej działalności medialnej i autentyczności. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij.pl, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.